Dzień dobry. Mil-Tec Cobra S, czyli mały multitool. Czy to ma sens? Zobaczymy. Multitool przychodzi do nas z pokrowcem i z pokrowiec jest całkiem, całkiem solidny i gruby oraz z takim sznurkiem. Mamy tutaj kombinerki ze sprężyną. Mamy tutaj piłkę. Mamy tutaj otwieracz do butelek z śrubokrętem płaskim. Mamy śrubokręt krzyżakowy. Mamy również mikroscyzoryk. Mamy z drugiej strony taki śrubokręcik. Mamy również otwieracz do konserw. Mamy taki szpikulec oraz pilnik. Wszystko w mikroskopijnych rozmiarach. Ma to swoją zaletę, bo jest niewielki i lekki. Czy tym można coś przeciąć?
No, niby się da. W sumie bez wielkiego trudu. Jest to dość ostre. Nie powiem, żebym jakoś super intensywnie używał tej kobry. Kupiłem ją bardziej jako narzędzie awaryjne, bo przy tak małym rozmiarze wątpię, żeby było to jakoś bardzo, bardzo przydatne na co dzień. Jak widać, ten scyzoryk, ta piłka są mikroskopijne, zawsze można coś przeciąć dość skutecznie. Natomiast tu nie, zawsze można coś przeciąć, dość skuteczne to jest. Natomiast umiarkowanie wygodne. Dla porównania CRKT M1601KZ. Dość mały nóż, a ten jest mikroskopijny. Mil-Tec nóż turystyczny Roxxon Storm. Śrubokręt krzyżakowy. Czy to działa? Działa. To się da. Tu jest też taki mniejszy śrubokręt krzyżakowy.
Mniejszy śrubokręt też do śruby GoPro pasuje, jakby co. Da się tym kręcić i się nic z tym nie wydarzyło jeszcze. Dobrze, zobaczmy jeszcze ten. Zobaczmy ten większy śrubokręt. Ten pasuje do GoPro. O, ten już jest za duży. Czyli jest w tym nożu coś, co jest za duże. <laughs> Piła. Coś tu można by uciąć. O, ucięło. Da się. Podsumowując to urządzenie, potraktowałbym je bardziej w kategorii urządzenia precyzyjnego. Z uwagi na jego rozmiar. Wszystko niby da się, jednak w niewielkiej skali. Sam raz do kosmetyczki. Natomiast plusem może być właśnie ten niewielki rozmiar kombinerek, którymi można się dostać ewentualnie w jakieś takie bardziej trudne zakamarki. Ogólnie spoko. Po co? Zawsze się może przydać.